Widzowie, chcecie dzisiaj film na dworze? Bo postanowiłam, że jak jest śnieg, jest dużo śniegu, postanowiłam, że może nagram film na dworze. Też czas. Dużo śniegu pada. W sumie duże płatki śniegu padają. Może się okaże, że jutro się stopi, ale oby nie. Mamy ferie od szkoły, więc śnieg musi padać, tak? Mają być zimowe ferie. Może dzisiaj pójdę na sanki z mamą, może. O Boże, kurde. W sumie moja mama z moim bratem pojechali na zakupy do Gębic oczywiście. Jak ktoś mieszka w Gębicach, to pozdro. I w ogóle możecie mi zadawać pytania w komentarzach, jak chcecie. Dzisiaj będzie film na śniegu oczywiście. Więc pozdro dla was i na razie. Pyk.